Zanim przejdziemy do samego meritum odcinka, na wstępie pragnę poinformować, że jest to pierwsza recenzja obudowy na tym kanale i takowych jest w planach zdecydowanie więcej. Ba, nawet kolejna już powstaje, więc jeśli nie chcecie jej przegapić, pomyślcie o zostawieniu subskrypcji. Żeby sensownie rozpocząć recenzowanie obudów, pomyślałem, że trzeba wziąć w ręce coś, co zainteresuje przede wszystkim Was. Albowiem Krux Vako, która jest dzisiaj omawiana, jest obudową jedną z najbardziej popularnych i warto jest sprawdzić po prostu, dlaczego tak jest. Przechodząc do konkretów, obudowa posiada zainstalowane domyślnie 3 sztuki 120 mm wentylatorów, które są podświetlane i co warte zaznaczenia, tego podświetlenia wyłączyć nie możemy. Nie możemy także zmienić efektu, w jaki świeci, albowiem zasilanie wentylatorów odbywa się tym samym kabelkiem, a więc rozpoczynamy od małego, nazwijmy to zgrzytu, już na samym początku recenzji. Klasycznie na przodzie zamontowano dwie sztuki, na tyle jedną. Maksymalnie w obudowie zmieścimy 6 wentylatorów, albowiem możemy dorzucić jeszcze jedną 120 na przód oraz dwie sztuki również 120 mm na górę obudowy. Na froncie nie umieszczono jakiegokolwiek filtru, więc jest zdecydowana większa szansa na to, że jakiś kurz do środka peceta się dostanie w większej ilości. Natomiast taki filtr znajdziemy już na wierzchu obudowy, mocowany na magnes oraz na jej spodzie specjalnie dla zasilacza. Będąc na spodzie warto dodać, że obudowa stoi na czterech nóżkach, na których nie ma żadnego antypoślizgowego tworzywa, przez co ślizga się chociażby po panelach. Po boku obudowy oddano do dyspozycji nieprzyciemnianą szybę w postaci drzwiczek, które możemy zdjąć, gdy na przykład coś chcemy wymienić w komputerze i to serio się sprawdza, bo pozostawienie otwartych kończy się tym, że same się zamykają. Wystający sznureczek ma pomóc w otwarciu ich, albowiem bez niego sprawa jest trochę utrudniona i wiem, co mówię, bo próbowałem. Wypadałoby przejść do samego wnętrza, w którym zamontujemy płyty w formacie ATX, Micro ATX oraz Mini ITX. Piwnica nie jest perforowana, więc zasilacz montujemy wentylatorem do dołu. Znalazło się za to jedno dedykowane miejsce na zamontowanie SSD-K 2,5 cala. Wycięcia na przewody są dosyć standardowe, jedynie jedno dodatkowe przydaje się, gdy mamy płytę w formacie micro ATX, jak w moim przypadku pod front panel. Otrzymujemy łącznie 7 śledzi, które są wyłamywane, dodatkowo w zestawie nie otrzymujemy. Brak również wsparcia dla wertykalnego montażu karty graficznej. Maksymalna długość dla kart graficznych wynosi 310 mm, natomiast dla chłodzeń powietrznych jest to 159 mm. A propos chłodzeń, w przypadku AIO zamontujemy 280 mm chłodnicę na froncie lub 120 na tyle. Niestety montaż chłodnic na górze obudowy nie jest wspierany, a szkoda, bo jakąś 240 można by było tam wrzucić. Front panel został uzbrojony w następujące złącza: dwa razy USB 2.0, jeden raz USB 3.2 generacji pierwszej, raz wyjście słuchawkowe oraz raz wejście mikrofonowe.
Z tyłu miejsca na przewody może nie jest rewelacyjnie dużo, ale nie jest na pewno źle, bo do dyspozycji otrzymujemy około 18 mm. Szkoda, że tacka na dyski talerzowe nie jest wyjmowana, ponieważ uwolniłaby sporo przestrzeni, gdy z niej nie korzystamy, a w przypadku montażu zasilacza, który nie jest modularny, a takie pewnie w większości będą tutaj montowane, będzie niewygodnie i miejsca na wychodzące kable prosto z zasilacza nie będzie. Tył daje nam możliwość na zamontowanie dwóch dysków SSD 2,5 cala. Grubość blachy według moich pomiarów wyniosła mniej niż pół milimetra, a dokładnie jest to 48 setnych milimetra z dokładnością 1 setnej. Całość zamknięta jest dosyć cienką blachą mocowaną na dwie szybkośrubki. Jako że jest to test pierwszej obudowy na kanale, to będzie porównanie do droższej propozycji od Silver Monkey, której recenzja pojawi się już wkrótce. Z czasem naturalnie dojdzie tutaj więcej pozycji. Zaznaczę jeszcze na wstępie, że wentylatory w obudowie były w domyślnej konfiguracji i prędkości około 800 RPM, bo tak płyta ustawiała je. Wentylatory na karcie graficznej były ustawione na 40%, wentylatory na chłodzeniu procesora 1300 RPM. Co ciekawe, podczas obciążenia Prime 95 obudowa zdominowała zestawienie i wyprzedziła droższego rywala o ponad pół stopnia, notując przy tym lepszą kulturę pracy o 1,5 dB. W przypadku obciążenia GPU poprzez rozgrywkę w Fortnite jest już zdecydowanie inaczej, albowiem karta graficzna jest cieplejsza o 6 stopni Celsjusza, jednak poskutkowało to zdecydowanie lepszą kulturą pracy, przez co no jakby wiemy, skąd się wywodzi ta różnica w temperaturze. W mojej ocenie jest to naprawdę przyjemna, przede wszystkim chłodna konstrukcja z całkiem ok kulturą pracy. Jakość wykonania jest w porządku, w tej półce cenowej nie ma co oczekiwać cudów. Miejsce na kable całkiem ok, przyjemny front panel i podświetlenie wentylatorów, które dla mnie wygląda w porządku, ale dla osoby, które za podświetleniem nie przepada, będzie musiał się albo z nim pogodzić, albo wymienić wentylator na inne, ewentualnie całkiem poszukać innej obudowy.